Paradoks Tindera z perspektywy osoby aspołecznej. Dzień dobry Państwu. Tak sobie myślałem ostatnio, że nawet gdybym miał pięć milionów złotych na koncie, nie wiadomo jaki zajebisty biznes, nie wiadomo jakie kwoty pieniędzy po prostu obracałyby się przez moje ręce. Byłbym człowiekiem sukcesu, bo przecież sukces w dzisiejszych czasach to są tylko i wyłącznie pieniądze. To wcale nie jest tak, że sukcesem jest być szczęśliwym człowiekiem. Sukces to jest posiadanie pieniędzy, nawet jeżeli nie masz czasu, żeby się wyspać do porządku, bo ciągle jesteś w robocie. To jest definicja sukcesu współczesna w społeczeństwie, figurująca. Niemniej jednak załóżmy, że jestem teraz bogaty, mam kupę hajsu. To przy moim trybie życia, gdzie jestem osobą aspołeczną i spędzam stanowczą większość mojego czasu sam ze sobą po prostu, a jak kogoś poznaję, to zazwyczaj są to osoby, które mieszkają na drugim końcu Polski i poznaję je przez internet i przeważnie są to i tak faceci, a nawet jeśli są to jakieś kobiety, to i tak już są pozajmowane. To paradoks Tindera w moim przypadku polega na tym, że mimo że byłbym bogaty i nie wiadomo jak zajebisty, to i tak jakbym chciał sobie kogoś znaleźć, to musiał przepierdalać się przez ten śmietnik, jakim jest Tinder. Kolejny raz przytoczę ten przykład, że jak chcecie mieć złoty naszyjnik czy złoty pierścionek, to wy możecie iść na śmietnik i go tam szukać i może go znajdziecie po trzech latach, bo ktoś przypadkiem wyrzucił, ale prościej wam będzie pójść do roboty i na to zarobić. To tak właśnie jest z szukaniem sobie drugiej połówki na Tinderze. Poznacie pewnie jakąś już kobietę nie pierwszej jakości, która była przeorana przez pięćdziesięciu mokebe z Afryki i nagle jej się teraz odpaliło, że szuka kogoś na stałe i jest w połowie ciała wytatuowana albo nie wiem jaka. Albo jest po prostu już skrzywiona emocjonalnie, jest niestabilna i szuka jakiegoś tam beciaka w cudzysłowie, żeby się tam z nim związać, bo tyra w żabce i chce kogoś po prostu mieć, żeby ustabilizować swoje życie. No realistycznie jak chce się kogoś poznać na całe życie i mieć tam jakiś związek, to, to trzeba zrobić albo w szkole średniej, albo na studiach, czy bezpośrednio może jeszcze po studiach jest się przed trzydziestką w miarę młodą osobą, ale później już nie ma za bardzo takiej możliwości, bo wszyscy ludzie mniej więcej w twoim wieku już są albo pozajmowani, albo zniszczeni przez życie tak naprawdę. I tam gdzieś będą wyjątki raz na tysiąc przypadków, ale są... No te wyjątki są mało prawdopodobne, powiedzmy sobie szczerze, więc jak już komuś coś zostaje, to wiązanie się z kimś, co jest o kilkanaście lat młodszy, a to dopiero już jest kompletna głupota w mojej opinii. To już w ogóle mamy mowę o niestabilności emocjonalnej, no bo jednak z perspektywy gościa, co będzie mieć lat trzydzieści pięć czy czterdzieści, jak się zwiąże z dwudziestodwuletnią studentką, to przecież ta różnica poglądowa, intelektualna jest tak gigantyczna, że tego nie da się w ogóle przeskoczyć. No ale wiadomo, pociąg seksualny sprawia, że Faceci wolą po prostu sobie podupczyć i wiązać się z kimś, co ma siano w głowie, bo po prostu jeszcze jest młody, więc siłą rzeczy ciężko jest, żeby był jakoś szczególnie ogarnięty intelektualnie, ze względu na swój po prostu wiek, bo jeszcze za mało przeżył, żeby był na wyższym poziomie intelektualnym na ogół. Także trzeba się z tym pogodzić. Polecam wszystkim, którzy są tam mniej więcej w moim wieku lub starsi, że no w pewnym wieku już po prostu nie wiadomo jakiej miłości nie znajdziecie w swoim życiu. No chyba że właśnie chcecie marnować kupę czasu, nerwów, zdrowia psychicznego i pieniędzy, żeby spotykać się z byle kim, stawiać obiady tym kobitom i myśleć, że kogoś tam nie wiadomo znajdziecie. Szkoda na to czasu, autentycznie lepiej się <laughs> wyspać. Tak, pójść wcześniej spać i się wyspać, nie wiem, pójść na rower, zrobić coś dla siebie przyjemnego, coś, co zawsze działa, coś, co jest gwarancją przyjemnie spędzonego czasu, zamiast bawić się w jakieś Tindery. Trzeba byłoby być nie tylko bogatym, ale również i chyba sławnym, znanym, żeby łatwiej byłoby ci kogoś znaleźć, powiedzmy, gdy już masz więcej lat. Bo jeżeli nie będziesz znany, to i tak będziesz musiał się przepieprzać przez ten śmietnik, jakim jest Tinder. I ja to w ogóle nie, nie pojmuję, jak można pisać z kimś kompletnie losowym, z kimś kompletnie nieznanym, gdzie nie macie żadnych cech wspólnych i do niego zagadywać na podstawie zdjęcia z profilu czy dwóch linijek opisu. Dla mnie to jest żałosne, zawsze było i zawsze będzie. Kiedyś w jakimś filmiku powiedziałem, że jakbym miał, nie wiem, tam sto tysięcy subskrypcji, to bym mógł dać pasek na dotację i widzowie, przelejcie mi, strzelam pięć czy dziesięć koła, to wtedy zrobię serię o Tinderze. No nie wiem, na pewno bym czegoś takiego nie zrobił, bo jakbym miał taką moc nad moimi widzami, że mógłbym na pstryknięcie palca dostawać donaty, to bym wolał te pieniądze, nie wiem, przeznaczyć na jakąś fundację, co walczy z uzależnieniami, czy wydać te pieniądze choćby, nie wiem, na durną wycieczkę do Chorwacji. Zawsze mam bekę z ludzi, którzy zbierają na wczasy do Chorwacji, wiążą ledwo koniec z końcem, ale muszą pojechać do tej Chorwacji i leżą tam na leżaku, nic nawet nie zwiedzają, tylko leżą na leżaku, wyjdą z hotelu na basen albo pod plażę, spędzą tak dziesięć dni i o zajebisty urlop. To mógłbym na takie coś wydać pieniądze z dotacji, jakbym takie dotacje otrzymywał, bo to przynajmniej byłoby dla mnie śmieszne, żeby to, nie wiem, nagrać w tej serii tester, gdzie testuję, powiedzmy, bym testował wakacje w Chorwacji, bym takie prędzej głupoty mógł robić. Poza tym ja w głowie mam mnóstwo pomysłów na filmiki i nawet jak czasami już, powiedzmy, je nagram i mam tydzień czy dwa tygodnie przerwy, to się pójdę przewietrzyć parę razy na spacer i powstają nowe pomysły, albo przeczytam jakiś głupi komentarz, który mnie zainspiruje do nagrania nowego filmiku. Więc nie wiem, co by musiało się dziać w moim życiu, żebym był aż tak znudzony, żeby stwierdzić, że nagrywanie filmików o umawianiu się z losowymi osobami na Tinderze byłoby interesujące. No, także Nie. Bym dostał donata pokaźnego od jakiegoś widza, to bym tego nie przeznaczył na serię o Tinderze, bo to jest absurdalny pomysł. To lepiej te pieniądze równie dobrze do ogniska wrzucić, spalić i nagrać o tym filmik, jak się pali pieniądze. No. To, to byłoby, to byłby już ciekawszy filmik niż, niż grzebanie w śmietniku, jakim jest Tinder. Ale tak to generalnie wygląda. Jeżeli nie chodzicie na żadne imprezy, jeżeli nie jesteście kimś znanym i macie już określony wiek, to możliwości poznawania nowych osób są bardzo ograniczone i to się raczej nie zmieni. No chyba że chcecie się bawić w jakieś zapisywania się na, nie wiem, jakieś grupowe zajęcia, tak? I nie wiem, kółko teatralne i tego typu głupoty w nadziei, że kogoś poznacie, a dla mnie to jest głupota. <laughs> Poza tym, znaczy ja tak mam, no ciężko mi się ustosunkować do tego, co czują inni ludzie, ale no we mnie samotność tak naprawdę tylko wzbudzały używki, więc no polecam po prostu wyeliminować je ze swojego życia, więc nie będziecie mieć takich problemów, bo to jednak na tych zjazdach emocjonalnych po różnych substancjach się dzieją dziwne rzeczy i człowiek nagle sobie wyobraża, że jak byłby z kimś, to miałby dużo przyjemniejsze życie, no bo generalnie uczucie motylków w brzuchu jest porównywalne do, do bycia naćpanym. To jest jakaś forma narkotyku, tylko że naturalna, naturalnie występująca w organizmie. I te zjazdy po prostu po substancjach są większe niż zjazdy emocjonalne po jakichś tam dramach z laskami, ale to jest do pewnego stopnia podobne paradoksalnie i jedno się z drugim wiąże. Zresztą realia są takie, że każdy związek i tak ma wbudowany licznik czasu. Zresztą każda czynność ma wbudowany taki licznik czasu wewnętrzny, gdzie to po prostu po jakimś czasie zamienia się w rutynę i już nie daje takiej radości. Zwłaszcza jak macie taki charakter jak ja, gdzie mnie zazwyczaj rzeczy po jakimś czasie nudzą i muszę próbować czegoś nowego. I im więcej mam takich rzeczy, tym mam większą szansę na to, że będę w stabilnym nastroju, będę miał po prostu w miarę sensowne życie, będę miał różne zainteresowania po trochu, zamiast się skupiać nad jedną rzeczą. Na przykład ostatnio no, na jesień, tak? Bardzo dużo czytałem o giełdzie i to było dla mnie interesujące. No ale przeczytałem o tym, dowiedziałem się, jak to działa i no jest to dużo prostsze niż myślałem tak naprawdę. No ja nie będę teraz siedział i modlił się do tego po pięć sześć godzin dziennie, bo nie ma po co, no tak naprawdę wpłacasz pieniądze, kupujesz jakiś tam E T F na cały świat, czekasz parę lat i profit. No to są, to jest generalnie w skrócie jak działa giełda. Naprawdę nie ma filozofii, unikasz jakichś tam dźwigni, opcji czy jakichś innych dziwnych wynalazków. Szukasz tych pewnych instrumentów i czas działa na twoją korzyść, a jeśli masz poduszkę finansową, to nie będziesz miał takiej potrzeby czy takiego stresu, żeby myśleć ciągle o tych pieniądzach, które tam wpłaciłeś na giełdę, nawet jak ci tymczasowo spadną, bo wciąż masz poduszkę finansową na bieżące jakieś potrzeby, jak coś ci się zepsuje, nie wiem, samochód, lodówka, pralka, czy będziesz musiał się przeprowadzić, czy będziesz, nie wiem, miesiąc czy dwa miesiące bezrobotny, to stracisz pracę. Więc nie zrobią na tobie te spadki na giełdzie aż takiej, aż takiego wrażenia. I nie ma nad czym się tutaj modlić tak naprawdę. Ten temat jest dużo prostszy niż się ludziom wydaje. Giełda to nie kasyno i no poczytałem o tym, było to ciekawe, fajnie, że się tego nauczyłem, ale no nie będę siedział przy tym teraz sześć lat i się przed tym modlił i oglądał, nie wiem, na masę podcasty na ten temat, bo ten temat po prostu jest zbyt płytki, żeby go aż tak analizować. Więc y, tak samo paradoksalnie może być w mojej opinii ze związkiem, no bo motylki po prostu będą trwały pół roku, rok, półtora, ile tam będą cię trzymać i w końcu to przeminie i wtedy ta relacja stanie się już po prostu rutyną, bo już nie będziecie czuli do siebie aż takiego pociągu jak na początku i no jeżeli do siebie pasujecie, to wiadomo, możecie się związać i być ze sobą całe życie i będziecie żyli długo i szczęśliwie, ale bardzo duża ilość związków degraduje się jednak po tej początkowej fazie szczęścia, po tej początkowej fazie motylków i to po prostu ma wbudowany licznik czasu. No ja do tego tak podchodzę, być może błędnie, ale no wiem po prostu, że dałoby mi to jakąś radość, szczęście tymczasowe na pół roku, rok, półtora, a potem by mnie to po prostu nudziło i bym prawdopodobnie był nie do zniesienia dla tej dziewczyny, bo bym robił jakieś problemy o byle co, bym musiał mieć więcej przestrzeni, musiałbym być po prostu sam. Taką jestem osobą. Zresztą no, dobrym przykładem choćby są moi znajomi, z którymi siedziałem i grałem na czacie głosowym. Uważałem, że za często siedziałem z nimi i po prostu już byłem zmęczony siedzeniem z nimi, więc musiałem sobie zrobić przerwę z pięć czy sześć miesięcy. Teraz jakby z powrotem wróciłem, no ostatnio, jakoś dwa tygodnie temu, no bo zima jest, krótki dzień, ciągle ciemno, zimno, nie ma co robić. No już nie siedziałem z nimi przez dłuższy czas. I teraz znowu z nimi siedzę i sobie gramy i sprawia mi to przyjemność. A jeszcze jak miałem to zrobić parę miesięcy temu, to wolałem zrobić dosłownie wszystko inne, byleby tego nie robić, bo już się tym przejadłem. No i tak działa mniej więcej mój charakter, że ja robię powiedzmy rzeczy do momentu, kiedy sprawiają mi przyjemność, a później już mi tej przyjemności nie sprawiają, muszę od nich odpocząć. I tak jest ze wszystkim, między innymi też również z relacjami międzyludzkimi. Myślę też, że dużo prościej jest nie mieć jakichś problemów z tego, że jesteś singlem, jeżeli no, po pierwsze nie masz żadnych uzależnień, to, to nie będzie w tobie wyrządzać jakiejś większej samotności. Jeżeli masz w miarę normalną robotę, która cię nie doprowadza do depresji, to wtedy możesz w cudowny sposób myśleć też, że o, jakbyś z kimś był, to byłoby szczęśliwie. Prościej jest być singlem osobom, które albo trafiły na jakąś skrajnie negatywną osobę w swoim życiu i ten związek się po prostu rozleciał, bo nie wiem, was druga połówka zdradzała, niezależnie, że to był facet czy dziewczyna, czy was na kasę wyciągnęła, te wszystkie jakieś takie red pillowskie historie, lub jeśli żyło się w toksycznej rodzinie, to to też jest zupełnie inne spojrzenie na związki, bo obawiasz się tego, że sam trafisz na coś takiego.
Myślę, że po prostu osobom po przejściach jest prościej niż osobom, które mają normalne życie. Osoby, które miały w miarę normalne życie, będzie im dużo ciężej być samemu całymi latami, bo będą chcieli po prostu mieć kontakt z drugim człowiekiem, bo kontakt z drugim człowiekiem nie kojarzy im się z negatywami, tylko z pozytywami. A dla osób, którzy są, no, nie mieli zbytnio dużego szczęścia do relacji międzyludzkich, jak między innymi ja, to no, prościej po prostu jest być samemu z tego powodu, że nie mamy za bardzo punktu odniesienia do tych pozytywów. Poza tam niewielką ilością próbek, gdzie było powiedzmy przyjemnie, ale ogólnie negatywy zazwyczaj przewyższały te pozytywy. To jest właśnie paradoks Tindera. Możesz mieć kupę hajsu, ale jak nie imprezujesz, nie masz dużo znajomych, nie masz możliwości poznawania nowych osób, to nawet ci ten hajs nie pomoże. I tak, jakbyś chciał kogoś sobie znaleźć, to byś musiał się angażować w śmietnik, jakim jest Tinder. Więc paradoksalnie, ja się ostatnio śmiałem, że jak ja bym miał kogoś poznać, to to by musiało być na zasadzie, że nie wiem, idę sobie po lesie i spotykam jakąś kobietę, która zabłądziła w tym lesie i nie wiem, jej telefon się rozładował i nie ma już jak odpalić mapy, żeby zobaczyć na mapie ścieżki, jak wyjść z tego lasu, i ona się mnie zapyta, jak z tego lasu wyjść, i od słowa do słowa farmazon pójdzie i będziemy się ze sobą spotykać i będziemy żyć długo i szczęśliwie. Albo jak jednego takiego gościa kiedyś znałem, co poznał jakąś tam kobietę, siedziała na ławce, wypadły jej klucze z kieszeni i poprosiła go, jak on był przechodniem, żeby pomógł jej poszukać te klucze. Umówili się ze sobą i potem też ze sobą się spotykali. To są mniej więcej tego typu sytuacje, gdzie możesz kogoś poznać, jak już przekroczysz pewną granicę wieku i nie rozbijasz się na nie wiadomo jakich imprezach. Tak to mniej więcej wygląda. I myślę, że część mojej widowni, która pewnie również jest aspołeczna, skoro ogląda taki kanał jak mój, mniej więcej będzie rozumiała, o czym mówię. To tyle. Pozdrawiam. Do widzenia.